Guten Morgen. Danke. Auf Wiedersehen.
Od dawna chcesz nauczyć się języka niemieckiego, ale nie wiesz, od czego zacząć? Samodzielna nauka w domu nie jest dla Ciebie, a szkoły językowe to zbyt duży wydatek. Potrzebujesz rozwiązania, które dopasuje się do Ciebie i stawia na praktyczną naukę języka, a nie wkuwanie regułek? Jeśli kiwasz głową, to ten kurs jest właśnie dla Ciebie. Cześć, mam na imię Klaudia, jestem lektorką języka niemieckiego i chętnie przeprowadzę Cię przez podstawy tego języka. Nie ma znaczenia, czy jest on Ci potrzebny w pracy, w podróży, w szkole czy na studiach. Mogę Ci zagwarantować, że ze mną zaczniesz szybko mówić, czytać i pisać, a to zaledwie w kilka godzin. Wszystko dzięki krótkim i praktycznym lekcjom wideo oraz masie interaktywnych zadań, które znajdziesz w tym kursie. Zapomnij o nudnej nauce i typowym szkolnym podejściu, powtarzaniu w nieskończoność słówek czy zapamiętywaniu nieprzydatnych regułek. Otrzymasz za to angażujące i różnorodne ćwiczenia, nagrania audio z poprawną wymową oraz pomoce dodatkowe.
Hässlich.
Do wszystkiego będziesz miał wygodny dostęp online, więc uczysz się z dowolnego miejsca w dowolnym czasie. Laptop, smartfon, tablet, wybierz jak Ci wygodniej. Razem ze mną przejdziesz przez 17 rozdziałów, w których zajmiemy się tematami takimi jak zawody, ubrania, jedzenie, czas wolny, urlop, wakacje, pogoda i wiele więcej. W trakcie kursu w naturalny sposób, w typowych życiowych sytuacjach będziesz poznawać nowe słownictwo, gramatykę i uczyć się poprawnej wymowy. Już po pierwszych lekcjach zaczniesz budować poprawne zdania, a po ukończeniu kursu będziesz w stanie rozmawiać na wiele różnych tematów. Przestaniesz bać się rozmowy z obcokrajowcami i zaczniesz wykorzystywać niemiecki na co dzień. Brzmi ciekawie? Mam nadzieję, że tak i że niebawem widzimy się podczas kursu. Bis bald!